Nie masz pomysłu na bałtyk. Popatrz wojka dla bezpieczeństwa. Maska dla wygody, płetwy do pływania i wyrastają takie błony między palcami. I naprawdę można wypływać, zwłaszcza, że żeby nie było. Jestem od brzegu jakieś 40 metrów. Przepłynąłem 500 metrów dystansu stamtąd, gdzieś, nie zobaczcie na tej kamerze. I stoję, bo tutaj jest. A mogą on schodzić po niej e, Jak się zmęczę, bo nie ma sensu naprawdę. Bo razy tu nie ma ratowników, a to jest jednak woda głęboka. szkoda, że Bałtyk zawsze ma krótką falę, mówię, ale jednak to jest morze. Więc możecie zniknąć tutaj przez rzec kropką w każdej chwili. Potem was będą szukać albo Was znajdą, albo nie. Ale jak Wam zależy na tym, żeby być, no to taki kierunek jaki mam tutaj naprawdę zapewnia sporą, sporą e, dozę e, asekuracji. Oczywiście zawsze wypływając w morze czy gdzieś wyjeżdżając, może nie zawsze, ale od niedawna zacząłem mówić mojej kochanej rodzinie, że jakby jednak Bóg zdecydował się mnie zabrać do siebie szybciej. Niż myślicie, że zabierze No bo wołałem o to do niego Ale teraz zrozumiałem, zmądrzałem yy, I zrozumiałem, że Że mam tutaj do zrobienia Bardzo ważne rzeczy, więc i Teraz wołam do niego, żeby jednak Zachował mnie od yy, tej głupoty Którą kiedyś miałem i obdarzywszy mnie swoją mądrością Pozwolił mi tu trochę zostać Ale gdyby jednak Postanowił mnie szybciej zabrać do siebie Bo tam może coś jest też do zrobienia yy, To... Jedyne, co mam do powiedzenia, takie uniwersalna prawda i uniwersalna mądrość, to po prostu macie Biblię, czytajcie. Nie słuchajcie nikogo, kto wam mówi, że to są głupie rzeczy, bo nie skumali w ogóle, co tam jest. Także to chciałem przekazać w ten piękny, sobotni dzień. I znowu, każdy szabat ma po swojemu. Dzisiejszy mój szabat to odrobina pracy pływania. Ciekawe, jak na to hasydzi. czy hasydzi mogą pływać. Można by zrzec, że mam mistwę taką dużą, bałtycką, no, ale jeszcze raz powtarzam. Naprawdę mam problem z religiami ludzi. Odkąd zacząłem studiować słowo Boga i rozmawiać ze mną bezpośrednio, mam problem z tym, jak ludzie rozumieją, tworzą swoje własne wyobrażenia i kulty. Dobra. I dalej stoję. Mm. <grywa> Naprawdę, boże, ale jest Dami nami. Jest miejsce, w którym nie staniemy i trzeba tu dopłynąć. A poznajemy to z brzegu, te elementy także patrząc w kierunku boza przy takiej plaży, jaka jest dzisiaj. <grywa> Możemy spokojnie zobaczyć lagunę piaszczystą, bo ona się przebija i po prostu swoim kolorem wyświetla nam się na e, powierzchni ziemi. Tak też żeglarze pływają, uważają na takie e, white spoty czy yellow spoty, nie wiem jak to to tam nazywają, bo jak się ugrzeźnie kilem na takiej mieliźnie, to jest nieprzyjemnie, można połamać łódź albo u siebie. Chodzi jak w wasło. Jeszcze tylko na koniec. Jedną z najmocniejszych rzeczy takich bojek e, asekuracyjnych jest to, że mają w środku plecak wodoodporny. Więc. A i to jest ten. W tym razie tego. Więc e, po prostu odpiram sobie plecak w wodzie. Nie muszę stać, żeby to zrobić. I kamerę chowam. O, tak, liście do środka. To cześć. Brawo! Jak ci to wyszło? Jak oceniasz? Lubik?